Hej ludzie, witam serdecznie z tej strony Helena i wracam do Skyrim. Mieliśmy teraz iść... Gdzie mieliśmy teraz iść? Aha, mieliśmy iść tam. Dobra. To jest Falmer. Giń. Okej. Już padł. Nie za wiele trzeba było, co mnie cieszy. Wrażenia z ukrycia. Jeja! Jestem coraz lepszym strzelcem, strasznie mi się to podoba. Zbiorę mu łuk. Dawaj ten łuk. Moje strzały. Okej. Schodzimy tutaj na dół. Gdzie on upadł? Oddawaj mi moje strzały. Nie chciałam mu zabierać złota. Ale dobra. Zapiszemy w cztery. Mhm. Po cichutku, powolutku. To jakieś dzbany są. Wszystko jest otwarte. A cóż to jest tu? Nie wiem, jakieś urządzenia, machiny inne. O, to jest farmer. Się zastanawiam. Śmiesznie stoi. Dobra. Wow, tam jest ich jeszcze trzech, serio? Pająk, okej. Dobra. Całkiem sprytnie to poszło. Ale ta strzała była po prostu... No, to fajnie wyglądało. No, pradawna norska strzała, ucho Falmera, złoto, krasnoludzki. Dobra. Oddawać mi moje strzały. A zabierzemy to słowo trucizna, złoto. Mhm. Złoto, jakiś topór farmerski. O, tu jest jeszcze. Złoto. Nie masz nic poza tym. Śmiesz... Nie, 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 nie. Ziom, wyciągaj to i F cztery. Śmieszne są te urządzenia wszędzie dookoła. <laughs> Jak usiadł. <laughs> Zabawnie to wygląda. Złoto, krasnoludzkie strzały. Okej, tu jest ten dziennik, który mieliśmy odnaleźć. To jest chyba pułapka. Tak mi się wydaje. Falmer, słowa trucizna, ucho, złoto. Złoto mu zabierzemy. Notatka. Odszukaj dziennik Stroma, odszukaj dziennik Eriga, odszukaj dziennik Kraga. Odszukaj dziennik Staubina.
Wraz z jednym ze strażników zostałem nieco w tyle, bo chcę lepiej opisać obszar mieszkalny, na który się natknęliśmy. Stwierdzam to, co podpowiadają mi, podpowiadają mi wiedza i doświadczenie, lecz z powodu nagłego zniknięcia Dwemerów niemal niemożliwe jest dokładne określenie, co jest czym. Drewno, drewno na dziewięć bóstw nie potrafię określić przeznaczenia tego drewna. Wydaje się pochodzić z okolicy Białej Grani, jednak zupełnie nie rozumiem, w jaki sposób trafiło tutaj. Przypuszczam, że mógł to być dar ze świątyni na powierzchni, choć sądząc po bogactwie otoczenia, drewno mogło też stanowić symbol potęgi. Być może uda mi się znaleźć dodatkową, dodatkowe wskazówki w pobliskich obszarach mieszkalnych. Obszary mieszkalne dokładnie badane, badanie okolicy pozwala przypuszczać, że ta budowla stanowi domostwo dwóch klanów lub rodzin. Nie widzę innego wytłumaczenia takiego właśnie układu pomieszczeń. Być może grupa ta nadzorowała tę część miasta. Będę musiał porównać te przypuszczenia z notatkami z innych części miasta, kiedy już je odkryjemy. Mam nadzieję, że znajdziemy tam więcej szczegółowych informacji. Wydaje się, że mniejsze skrzydło budowli zwaliło się, może po... zawaliło się, może po prostu głównej, może po powrocie głównej grupy uda nam się przekopać do wnętrza rumowiska. W tej części ruin znowu zaczęli pojawiać się falmerowie. Dobrze, że nie jestem tu sam. Udało nam się od- oddać część miejsc, z których Udało nam się odciąć część miejsc, z których, jak przypuszczamy, przedostawali się falmerowie, lecz wciąż nas nękają. Wspólnie udaje nam się bronić, ale ile jeszcze trzeba będzie czekać na Stubina i pozostałych. Okej. Pomniejszy klejnot, jakieś budki. Tu jest złoto. Okej, okay, mieszek, wino. Jakieś różne inne dziwne rzeczy. Okej, co mam teraz zrobić z tym? Szukaj dziennik Stubina, odszukaj dziennik... Aha, muszę odszukać teraz te dzienniki, tak? No dobra, ale zanim sobie pójdziemy szukać tych dzienników, tych ziomów... Na serio, chciałabym zrobić to zadanie główne, ale skoro już tu jestem, to taka lekka, szybka odskocznia. Chyba że sobie to odpuścić na razie i polecieć. Ametyst, sól, złoto. Okej. Falmera, złoto. No, że wiecie, że... Okej, tutaj nic nam nie grozi. Cisna. Dobra, to jest jakiś pokój tortur. Co to? No na serio, jakiś pokój kurwa tortur. Więc dobra. Mm, nie będziemy szukać niczego dalej. Eee, wiecie? Polecimy do wyjścia. Zrobimy zadanie ze złodziejami i wtedy sobie będziemy szukać.
Jakichś innych rzeczy, no. Może jeszcze zbadamy, co jest tutaj. Tak. Na wszelki wypadek. Ślizgacz. Jeja! Smażony ślizgacz. Zaraz powinna mieć upieczone mięso z tego. Też chyba nikogo nie ma. Komoda. Zobaczmy, co jest w środku. No właśnie. Jakieś pierdoły. Wolałabym coś albo bardzo cennego. Okej. Albo bardzo cennego. Dwemerska dźwignia. Tutaj jest dużo takich części. W sumie Dwemerowie są głównie takimi mechanizmami bardziej niż kamienne łoże, niż yy, istotami. Fajne siedzisko. Nie ma tu nic, nie ma tu nic fajnego. No kurwa. Dobra, tę część mam już obadaną, więc tym się nie muszę przejmować. W tym momencie po prostu się zawrócimy. I nie to, tylko to i to. Później sobie po prostu polecimy w, poszukiwa- w dalsze poszukiwania. Tak, a na razie sobie dokończymy po prostu tą misję główną z, ze złodziejami, ponieważ no chciałabym to zrobić, chciałabym zrobić tę misję, ale postanowiłam coś takiego, że y, polecę sobie najpierw tą misję ze złodziejami sobie dokończę, potem zrobię kilka tych ważniejszych misji pobocznych, oczywiście oprócz głównej, i potem sobie yy, może porobimy trochę misji głównych i potem wrócimy sobie do robienia tych, yy, na przykład z, Mro- z Mrocznego Bractwa sobie zrobimy misję na takiej zasadzie. Przy okazji też w międzyczasie jakieś misje inne, poboczne, takie bardzo, bardzo poboczne, takie te różne misje. Więc tak. Ja z niej wyciągnęłam wszystko, co tutaj było? Tak, tylko dwa, dwa, dwa jady zostały. Więc sobie wracamy. Skończyła mi się stamina. To się dzieje bardzo rzadko. Okej, lecimy do góry.
Wracajmy do Calcelma. Nie ma co zwlekać. Okej. Fajne jest to, że teraz mamy odkryte większość Skyrim i teraz z każdego miejsca jesteśmy się w stanie gdzieś szybko dostać, więc to jest fajne. Okej.
Skoro Straż Białej Grani mogła pokonać smoka, my też możemy.
O co chodzi tym razem?
Jestem pewna. Spróbujmy. F cztery. Serio? W ukryciu? Okej. Robię to tylko po to, żeby wykonać zadanie opcjonalne.
Mam rzeczy do przebadania. O co chodzi?
Nich, Nimhe nie żyje.
Masz moją wdzięczność. Ten pająk przeszkadzał mi w wykopaliskach od miesięcy. A oto obiecany klucz do Muzeum Dwemerów. Uważaj na eksponaty. Niektóre są bardzo kruche.
Tak się zastanawiam.
Co?
F cztery.
O, żegnaj.
Eee...
Dobrze wiedzieć, że w Skyrim żyją tak porządni ludzie. Dajesz starcowi nadzieję.
Wpadł mi w ręce ten dziennik.
A, naprawdę? A, to mi wygląda na kogoś z grupy Stałbina. Odważny badacz, ale niezbyt rozgarnięty. Jeśli znajdziesz Stałbina, sprawdź, czy nie poczynił żadnych notatek. Jednak szczerze wątpię, że znajdziesz go żywego.
Nic? Okej.
Ty, tak, tak, ma mnóstwo badań na głowie.
Zajebiście. Wykonałam opcjonalne zadanie, wykonałam normalne zadanie główne. Lecimy teraz do e, muzeum.
Tak się zastanawiam, co robi smocze dziecię, kiedy zostaje przywołane przez siwobrody? Czy tu um można się normalnie nauczyć?
Tak, oni się tam uczą go.
Znajdziesz się w opałach, jeśli zaczniesz grzebać tu w za...
Nie, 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 nie. Założysz się? Rozwalisz każdy zamek, jaki stanie mi na drodze. Okej.
Wielka szkoda. Musi tam być stuzin ludzi. Tak. Calcelmo wezwał wszystkich uczestników wyprawy. Powiedział, że potrzebuje wszystkich do ochrony jego badań.
Okej, mamy stąd wykraść...
To... To... Wow.
Mamy stąd wykraść dziennik Calcelma. Okej. Chcę się tu najpierw rozejrzeć, zobaczyć, co tu, co tu gdzie jest. Tutaj też się trzeba jakoś przekradać. Zajebiste są te ich mechanizmy. Naprawdę mi się strasznie podobają.
Okej. Wchodzimy. Myślałam, że nie będzie mi tu wolno wejść. Byłabym zaskoczona. Już się przestraszyłam w sumie, że mnie zamknął. Okej, F cztery. To są chyba jego jakieś prywatne komnaty.
Chyba wyraziłem się jasno. Nic nie może przeszkodzić nam w pracy. Zabić wszelkich intruzów. Wzywać wsparcie, gdy będzie potrzebne. Nikogo nie przepuścić. Jak sobie życzysz, panie?
F cztery. Okej, co tu jest?
Co to było?
No właśnie.
Intruz!
Serio? Będą mnie atakować? Tak po prostu? Mogę to otworzyć? Nie. Potrzebuję klucza. Potrzebuję tylko i wyłącznie dziennik Calcelma i tyle. Nic innego mi nie jest potrzebne. Co to jest? Dziennik laboratoryjny Arkidia. Wuj Calcelmo wrócił dziś z min... Tym razem przywiózł wiele artefaktów, nawet jeden dla mnie, pająka, który nie rozbi rozbił się całkowicie, kiedy dobrali się do niego strażnicy. Wujek chce, żebym spróbował go znowu uruchomić. To mój pierwszy poważny projekt naukowy. Badania nad pajęczym centaurionem, tydzień pierwszy. Złożyłem pająka przy użyciu części z muzeum. Wszystkie stawy są ruchome, choć nie mają własnego zasilania. Wujek mówi, że pająk potrzebuje kryształu sterującego o właściwości, o właściwej strukturze elektroharmonicznej. Wysłano strażników w poszukiwania. Badania nad pajęczym centurionem dzień, tydzień drugi. Po wczorajszym wypadku zamontowałem kostur, na którym umieściłem kryształ. To naprawdę działa. Kostur stanowi wtedy swoistą boję świetlną, a pająk idzie prosto do niej. Co więcej, teraz już nie atakują każdego, kogo napotka. Badania nad pajęczym centurionem tydzień trzeci. Zdaje się, że pająk jednak atakuje, choć nie od razu. Podczas porannych eksperymentów jeden z nowych strażników wy- wystraszył się i wyciągnął miecz. Padł martwy. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować. Czyżby pająk potrafił wykrywać wrogie zamiary? Badania nad pajęczym centurionem dzień, tydzień czwarty. Kolejne testy wykazują, że pająk zdaje się wyczuwać intencje osoby, które nim steruje. W zeszłym tygodniu próbował obronić mnie przed zagrożeniem, a kilka dni temu zaatakował strażnika, na którego rozgniewałem się za przerwanie badań. Fascynujące. Badania nad pajęczym centurionem tydzień piąty. Nikt nie docenia mojej pracy. Wuj Celmion pod, pogrążony jest w badaniach nad falmerami i nie ma już czasu, żeby pomagać mi przy pająku. Wszyscy strażnicy się go boją. Powtarzam im, że póki go kontroluję, jest zupełnie niegroźny, ale było już za dużo wypadków. Nie wierzą mi i kropka.
Chciałem pokazać pająka Jarlowi, ale nie potrafię go zmusić do opuszczenia laboratorium. Zupełnie jakby kryształ sterujący działał tylko tutaj. Spróbuję ponownie zharmonizować zaklęcie. Okej. Okay. F cztery. Bardzo mi się to nie podoba, że muszę się z nimi bić. Co to jest? Tutaj jest wpis do pułapek. Okej, F cztery.
Co to było?
Tu jest wpis do pułapek. To jest wręcz zajebiste. Klucz do Muzeum Dwemerów, do laboratorium Kance- Kancelma. Tylko to mi jest, szczerze mówiąc, potrzebne, dlatego sobie teraz zapiszemy. Otwórz. Ziemniak. Zastanawiam się, co się tu dzieje. Eh. Tylko gabloty. E, znaczy jakieś zeszyty, książki, kurde, które mi nie są potrzebne. Nie sprawdziłam ich ceny. Uff. dziesięć, dziesięć, piętnaście. Albo też dziesięć, tylko po prostu przewinęłam za szybko. Czy mogę teraz wejść do laboratorium Kalcelma? Farkras, chodź tu.
He? Intruz! Pomocy! Mam cię dosyć. Nie dam ci rady.
Okej. Tego dobiję. Nie wiem dlaczego, ale oni nas
Biję cię!
nie lubią.
Zmiażdżę cię jak robaka.
Dobra, ten się zakręcił wokół własnej osi. Z jakichś przyczyn nie możemy się tutaj kręcić.
Tylko pozabieramy wszystko, co jest nam potrzebne. I po cichutku, kontrol S. Sobie pójdziemy tutaj. Serio, muszę iść kurwa naokoło? Ja pierdolę. Denerwuje mnie to. No dobra, będziemy szli, będziemy zabijać każdego, kto nam stanie na drodze. Bo nie mamy innego wyjścia. Dobra, pokaż mi mapę. Muszę się dostać tu. A do tego muszę gdzieś przejść się. Yy, ponieważ tak. Dobra, zanim pójdziemy dalej i osłuchamy tej wiadomości tamtych gości, to w tym miejscu podziękuję wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie!